Dzień dobry, dzień dobry, kochani. <clears throat> Ja właśnie jadę po paszę. E, zrobiłam sobie już makijaż, bo idę na nockę do pracy. E, o, trzęsie. I, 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 i. No i jak przyjadę, to pewnie bym nie zdążyła. A że chcę jakoś tak, wiecie, wyglądać jak człowiek, no to e, zrobiłam sobie makijaż, ale nie wiem, czy on nie jest za mocny, do, po prostu za, jakoś za ciemno mi to troszkę wyszło. No i co, jadę po tą paszę, będę szła do Biedronki, może do Rossmanna. Franuś chciał ze mną jechać, ale tak troszkę mu uciekłam, że tak powiem, bo jakbym go zabrała ze sobą, to dużo więcej czasu by mi to zajęło. A jeszcze muszę zanieść siostrze jajka i tak dalej, więc wiecie, tu wyskoczyć, tam wyskoczyć i w sumie z powrotem pędzić do domu, więc sobie myślę, a z nim to wiecie, jednak tu go wysadzić, tam on coś ogląda, to on chce w Biedronce to czy tamto, więc jadę sama. E, przyszła do mnie dzisiaj paczka. Mam nadzieję, że jak wrócę do domu, to będę w stanie ją wam pokazać, e, że zdążę w sensie takim. No, jedź bardziej tym środkiem, tak. Mhm. No i dzisiaj u nas jest taka, ogólnie teraz nie byłam na rowerze przez kilka dni, długo już w sumie, bo ciągle jest taka zimna pogoda, mm, pada śnieg, pada deszcz, po prostu do bani wszystko. Ja też teraz dużo chodzę do pracy w tym tygodniu, więc praktycznie nocki i w cały weekend, więc no wiecie, po tych nockach to ja idę się wyspać trochę i tak jakoś nie mam czasu, żeby, żeby też nagrywać, bo potem e, ogarniam i, i w tym tygodniu mam tak jakoś intensywnie. W przyszłym tygodniu mam trzy dni wolnego, więc wtedy myślę, że pójdę i na rower, i coś porobię w ogrodzie i tak dalej. I będę ten obornik jeszcze właśnie, obornik wyrzucać. A jutro muszę też jechać po... E, Jezus, po Łubin, o tak, więc jutro też pojadę mm, załatwiać, jeszcze też muszę do sądu iść jedną sprawę załatwić. I takie wiecie, e, ostatnio dużo takich rzeczy się dzieje. No, e, więc co, do zobaczenia później.
Kochani, wróciłam do domu. K M A. To jest ulubiona K M A moich psów. Tutaj miałam kupione taką zwykłą K M A od nas, ale tej one nie chcą jeść. Więc Ciapek już się cieszy. Nie, Ciapek? Ty też nie lubisz tej zwykłej K M Y. Ja nie wiem dlaczego. No, a tu zakupy z biedy. Ech, muszę to ponosić. I paszę. Jo, to mama weźmie, poczekaj.
Pip, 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 pip.
Oj, wysypało.
Pip, pip, pip.
Daj. No. O. Jo, tak mocniej tym trzaśnij, bo to nie szło lżej. Ładnie. To zostaw, bo to jest Rossmanna, a te rzeczy możesz wypakować. A żelki po obiedzie będą dla was, tak?
Dobra, ja To na obiad.
A teraz ja zrobię obiad.
Nie, że ja miałem kilka.
To sobie do pracy kupiłam.
Nie, to będziemy.
Dobrze, ale połóż to, za chwilę to nagramy, tak? A ja teraz zrobię ten obiad. Ja tu mam bataty. A wy co chcecie? No i dobra. E, kupiłam właśnie mięso i kupiłam takie gotowe. Mm, nie wiem, jak to się nazywa? Panierowaną pierś, tak, o.
O.
Bo jadę do pracy za godzinkę i ja nie zdążę zrobić sama tego obiadu i zrobię to i sałatkę dla Franusia, trochę frytek. Może Jasiu też będzie chciał.
To jest ciężkie!
I słuchajcie, e, dzisiaj tam dostałam taki komentarz, że same niezdrowe rzeczy. E, ja zdaję sobie sprawę z tego, że na YouTubie są wszyscy świadomi. E, świadomi i jak to <laughs> nazwać? E, kurczę, bardzo zdrowo odżywiający się, tak? Więc e, no. Oj, coś tu leci z czegoś. Zobacz, Franusiu. Bardzo zdrowo ludzie się odżywiają na YouTubie wszyscy. I stąd też mamy w Polsce bardzo dużo ludzi otyłych.
To było jakaś,
Bo, no nie bądźmy hipokrytami.
jakaś, no, maść.
E, butelka coli kupiona od czasu do czasu. Um, co tam jeszcze było? Coś jeszcze.
Ja się mama otworzył ciągnie, więc to jest tak.
Już nie pamiętam. E, to nie jest jakaś tragedia. Poza tym, e, jak Franek! Franek mi pomaga wypakowywać zakupy, ale... ale... E, poza tym, jakbyście byli świadomi i trochę poczytali sobie o ekologicznych rzeczach i o zdrowych rzeczach, to gdybyśmy chcieli same zdrowe rzeczy jeść, musielibyśmy je sami produkować. Więc tutaj świadomość trochę.
Na temat ekologii. Co to jest ekologia?
To też mama?
Na temat tego, na temat gospodarstw, które płacą za tak naprawdę za to, żeby otrzymać status ekologiczny. No i mają te, te wszystkie certyfikaty i tak dalej. Natomiast oni walą więcej nawozów, to wszystko w te warzywa, w, w sałaty, w ogórki, w pomidory. Nie macie pojęcia, ile tam jest warzyw i warzyw, Jezu, chemii i wszystkiego. I to, co my kupujemy z zagranicy, to, co kupuję w Biedronce, to tak naprawdę nic nie jest zdrowe. Ja musiała... O, winogronka tam były, wyjmij je. Ja musiała wszystko, żeby zdrowo żyć, ja musiała wszystko sama kupować. Więc e, tak troszkę proszę się zastanowić, zanim napisze się jakikolwiek komentarz. Ja te komentarze usuwam. Ja będę na tyle chamska od teraz, mm, <laughs> że jeżeli komuś się nie podoba mój kanał, no to nara, hej, więc e, sorki. E, nie musi się to wszystkim podobać, to jest mój kanał, nasz kanał. E, gdzie ty idziesz z tymi siatami? No zostaw je. Tam je połóż w róg. Dobra. E, więc tak, pokażę wam co... Co? Ty to pukasz. To weź się do werandy mamie zanieść, tak? Zobacz, czy ja się już poszedł. On się miał iść przyprowadzić śmietniki. Ale się obraża, bo on musi wszystko sam robić. Ostatnio ma takie fochy jakieś. Dobra, więc ja szybko wam nagram, żeby mi się olej nie przypalił. I tak. Tutaj mam zakupy z Rossmanna, ale to za chwileczkę po obiedzie. Tu sobie kupiłam jogurt do pracy, kawę mm, waniliową, kawę orzechową. Niezdrowe rzeczy, czyli chipsy, ciasteczka, żelki,
Jasiu, nie pójdzie w te.
e, maltesersy. Gdzie jeszcze były?
Nie pójdzie w te.
Um,
Mama!
dobrze, słyszę tutaj takie batoniki. A jeszcze gdzieś były te batoniki. Z migdały, żurawina, orzeszki. A, tutaj są. Mm, tu są z czekoladą. Takie deserki. Biszkopty. Tu mam mięso na gulasz. Danio. Schabowy. Serek wiejski. Keczupy. Tu są kolejne ciastka i kolejne żelki. Dwa jogurty. I tutaj mamy przecier pomidorowy mały, sałata, bułki, cytryny, winogrona, kiwi, przecier pomidorowy. <laughs> Tu jest kolejny serek. Franusiu, ty to tak rozrzuciłeś po całym. Podasz mi tą sałatę? No.
No. Dobra, zaraz mama to powkłada.
Ja mam...
I tutaj jeszcze serek, ten deserek. No, więc tak to by były te zakupy. No i oczywiście po mięso byłam osobno. Co, Jasiu?
Ja już nigdy nie pójdę w deszcz.
Ale tu nie ma deszczu. Ty musisz się napić, jo? Akurat. Dobra, i teraz rzeczy z Rossmanna. Zjedliśmy obiad. Chociaż nie wszyscy, Jasiu w ogóle dzisiaj nie chciał jeść, nie wiem co jest. Czy się najadł czegoś, jak mnie nie było. I tak, z Rossmanna płyn do kąpieli Palmolive. To jest yy, kokos. Mmm, ładnie pachnie. Mocno. Mocno kokosowo. Płyn do kąpieli
E, pokaż, jak on smakuje.
Nivea.
E, muszę sprawdzić.
Brzoskwiniowy. Ja tylko sobie na nos nie wyciśnij.
Ble.
<laughs> Weź.
Fuj, jak kupa śmierdzi.
Tylko słuchaj, nie wylej tego soczku nigdzie, tak?
Mama do mnie.
Franek, przestań tak mówić. Idź, nie wylej tego soczku.
To jest jak kupa śmierdzi.
Mm. Wiesz co? Weź idź. Jasiu, wyłącz ten telewizor. Mm, szczoteczka do zębów nowa. Bo no już długo nie wymieniałam, nie wiem kiedy i to na pewno są już trzy miesiące, a powinno się co trzy miesiące. Dzieciom staram się wymieniać często, a o sobie zapominam. Płyn do mycia rąk, taka ta pianka z Isany. I tu jest jedna, tu jest druga. To jest białe kwiaty i zielona herbata. A tu wanilia. Więc takie dwie. <clears throat> I tutaj jest y, coś takiego. I to jest też z Isany. To jest mydło. Takie ładne opakowanie ogólnie. Piękne. No. <clears throat> A tutaj te dwa. Takie. I takie jedno chyba sobie przeleję do tego mojego przeźroczystego opakowania, które mam tu w kuchni. I tutaj mam jeszcze trzy rzeczy. I to jest wszystko. I tak, e, mój ukochany, jedyny eyeliner, który używam, czyli z Eveline. Um, to jest, to jest Precise Brush Liner. I to jest jedyny eyeliner, który ja używam do kresek, więc y, uważam, że jest mega i jak jego skończą produkować, to ja nie wiem, co ja zrobię.
Skończył mi się żel do utrwalania brwi. Moje brwi po tym, po tym permanentnym w zeszłym roku bardzo szybko wyblakły i ja czasami je poprawiam. Dzisiaj mam je troszkę poprawione kredką brązową. <clears throat> No, <clears throat> Jezus Maria. Coś mi w gardle. E, kredką brązową i wtedy jak używam kredki, to używam też e, żelu do brwi. I ja miałam żel z zwykłej firmy. Co to była za firma? Czekajcie, to było Wibo chyba. No i ja go miałam przez ileś tam lat, więc naprawdę tego żelu bardzo malutko się używa i chciałam sobie kupić w sumie to masło z, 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 z na internecie widziałam takie masło, które jest polecane, nie wiem jak to się nazywa. Na pewno wszyscy wiecie. E, które tak ustawia te brwi strasznie do góry, ale stwierdziłam, że nie, ja nie będę tego pewnie często używać, bez sensu, to kosztuje trzy dyszki, więc, e, bo naprawdę nie używam tego często, bo jak jestem w domu, to ja zupełnie tych brwi sobie nie poprawiam. E, jak chodzę do pracy, to czasami i tak wiecie, różnie z tym bywa. No i kupiłam sobie nadal ten sam, e, ten sam rodzaj kosmetyku, czyli żel utrwalający i pielęgnujący brwi, natomiast z Eveline właśnie taki przeźroczysty i on wygląda tak i ma taką troszkę inną szczoteczkę, tamten miał o taką, tamten miał troszkę szczoteczkę bardziej przypominającą tusz do rzęs, ten ma troszkę inną. No ale zobaczymy, wypróbujemy. I ostatnią rzeczą, którą się skusiłam, to jest też z Eveline. Ja ogólnie e, lubię próbować rzeczy z Eveline, bo dużo z nich mi się sprawdza. E, to jest mgiełka matująco odświeżająca z kwasem hialuronowym, biokokosem, glinką wulkaniczną. I to jest, um, tutaj mamy napisane sposób użycia: wstrząsnąć, rozpylić mgiełkę w odległości dwadzieścia do trzydziestu centymetrów, nie otwierać oczu i ust. Odczekać do wyschnięcia. Można stosować do wykończenia zmatowienia makijażu oraz w ciągu dnia w celu efekt, otrzymania efektu matowej skóry. Więc tak, i to jest coś takiego. I był, była jeszcze chyba nawilżająca, czy jakoś tak. Ja wzięłam matującą, sześć miesięcy do otwarcia, więc będę ją teraz e, intensywnie stosować. No. E, Pójdę sobie jeszcze troszkę poprawię makijaż przed pracą, bo tutaj mi się trochę mm, rozmazało. I, i, i jakby kąpię dzieci.
To właśnie sobie tego użyję i zobaczę i powiem wam, czy to zdało egzamin, czy się nie świecę. Nie, nie będę się świecić po kilku godzinach w pracy, zobaczymy. No więc tak, to by było to. A, i jeszcze paczkę, poczekajcie, muszę paczkę otworzyć, no właśnie. Przyszłam tu, te rzeczy muszę do łazienki, dobra. Dobra, i jestem z tą paczką, w której są te trzy świeczniki. I zaraz ją otworzę, to wam powiem, poczekajcie. No i gdzie ten mój nóż, żebym się w dupę nie ukuła. Więc tak, jedziemy z tą paczką. O, gazety. Gazety. Gazety, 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 gazety. I są trzy pudełka. I wiecie, że ja byłam cały dzień sama ciekawa, co tutaj jest. Tak samo jak Jasiu, bo Jasiu też cały dzień się pytał, co tam jest, co tam jest. I wiecie, inaczej to wygląda, jak się zamawia. Tak samo jak z tymi kwiatkami i z... no, z tymi różami i z tym mm, wazonikiem. A inaczej jak to już przyjdzie. O, ulala. Wszystko jest zabezpieczone. No. Ładnie, ładnie. Tu jest to szkiełko. A tu jest ten świecznik. O, piękny. Śliczny. Ja. Tylko że to nie jest takie typowe złoto, tylko to jest takie bardziej różowe złoto, ale to też w niczym nie przeszkadza. I tak? Chyba tak, czy na odwrót? Chyba tak. No nie wiem. Powiedzcie, jak to się... Ja sobie zobaczę na stronie, jak to było. Czy to było w ten sposób? Ale w ten sposób tak jakoś bardziej stabilnie, więc nie wiem. I takie trzy piękne świeczniki. Więc ja sobie je powyciągam. A ten karton po prostu...
Bardzo dużo, jaki mam cud.
Co masz?
No Jasiu, chodź zobacz, co tutaj było. Ciekawy byłeś. Mama otwiera. Ale nie, nie popisuj się.
Chyba. Ja idę.
Franusiu, uważaj.
Co to?
Świeczniki.
Ja myślę, że zabawa.
Zabawki, ty masz dosyć zabawek. Teraz mama sobie jakieś zabawki kupi. Mam, mama sobie kupiła na urodziny, wiesz? Ładne, Franusiu. Ej, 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 uważaj.
Mama, zobacz, co ja rysuję.
Co to jest?
Domek minecraftowy.
Franusiu, uważaj, bo to jest ze szkła, to się zbije.
Mama, domek minecraftowy. Zobacz, tu mam y, cegły, nie?
Mhm.
A tu będą deski wreszcie.
O, tu jest taka niższa, z jedną, z jednym kryształkiem.
No i to.
Jeszcze mama musi do tego kupić sobie świeczki, wiesz? I to sobie ustawimy, tu pięknie będzie wyglądało na naszej komodzie. I jeszcze jedno, gdzie jest trzecie, Franusiu? Co ty robisz?
No to będzie moje.
Jojo, ty tylko zawsze zabierasz wszystko.
A to też.
To też, tu masz puste. A do czego ty to potrzebujesz?
Nie powiem, bo to jest nie.
To poczekaj, jeszcze jedno mama tu otworzy.
A.
I zaraz idziemy się myć. Dobra. Jeszcze muszę to mięso do zamrażarki włożyć. Dobra. To też chcesz?
No.
O! A co to jest? O, dzięki.
O, a tu jest z dwoma. I to też chcesz?
Tak.
Dobra, to idź, już więcej tu nie ma.
Patrz, co od, od mamy dostałem.
A tu jest z dwoma. I tak się przedstawiają te świeczniki. One będą tutaj stały, ale muszę jeszcze do nich kupić świeczki. I nie wiem, białe chyba. Tak myślę. Hmm. Jutro będę musiała zobaczyć sobie przejście. Może gdzieś znajdę jakoś tanio. Jakieś zwykłe właśnie proste świeczki.
Diamentowy miecz! Franek cię woła.
Przestaniesz?
Franek cię woła.
Ty przestaniesz? Czy ty przestaniesz? Co?
Ada! Ada,
Jasiu, Franek, uspokójcie się. Zaraz przyjdę. No i dobra, kochani, na wariata jadę do pracy. No, już jest za dwadzieścia, więc masakra. E, I co? Przyszłam się z wami tak naprawdę pożegnać. Podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Aha, i jeszcze szczególne podziękowania e, dla pani Agnieszki Werner bodajże. E, jeżeli czegoś tam nie przekręciłam, ale tak mi się wydaje. E, za to, że została pierwszą osobą, która e, subskrybuje mnie na Patronite. E, no, więc tak, dziękuję bardzo i dawajcie łapki w górę, zostawiajcie swoje subskrypcje, bo myślę, że na dwa tysiące subskrypcji zrobimy jakiś konkursik, także do zobaczenia w kolejnym, pa!
Well, I'm too proud to call you, but I'm still thinking of you.